Dzień dobry. Dzisiaj szyjemy laleczkę poduszeczkę. Do uszycia tej laleczki potrzebujemy formę. Link do pobrania wykroju form będzie pod filmem. Tak wyglądają te wykroje. Pierwsze musimy tak wykroić jeden, jedną sztukę z białej tkaniny bawełnianej, czyli to będzie twarz. I tutaj sobie przerysowujemy. Materiał jest taki prześwitujący. Najpierw ołóweczkiem sobie odrysować, a potem można to wymalować, albo wyhaftować, albo wymalować markerem. On także on będzie trwały, nie będzie się ścierał z materiału. Czyli jedna sztuka tej twarzy w białym kolorze z namalowaną twarzą, czyli oczy, nosek i usteczka. Z tej samej foremki w kontrastowym kolorze, może być w łączkę, może być jednokolorowy. To będzie tył głowy jeden raz. Także z tej foremki tyle. To jest, są włosy z przodu, czyli ta grzyweczka. Też wycinamy sobie jedną sztukę i kucyki. I takich kucyków potrzebujemy, do tego kucyka potrzebujemy cztery sztuki, cztery razy wykroić z tego kolorowego materiału. Ja użyłam flaneli. Wydaje mi się, że to jest fajny materiał, jest taki mięciutki, na poduszeczkę właśnie taką miękką, w sam raz. Teraz tak, składamy i oczywiście wypełnienie. To jest, są wszystkie rzeczy potrzebne na dzisiaj i wypełnienie do środka. Yy, zaczynamy od tych kucyków. Składamy prawą stroną do środka dwa razy, czyli dwie części robimy takie. I obszywamy na stopkę naokoło. Teraz, żeby ją przewrócić, musimy ponacinać brzegi. Czyli tu koło szycia, tak około pół centymetra, nacinamy naokoło brzegi, żeby nam się dobrze odwinęły brzegi. Naokoło robimy takie nacięcia. Uważać, żeby nie przeciąć nici tutaj. Oczywiście ja uszyłam na maszynie, ale równie dobrze można to zrobić ręcznie, bardzo gęstym ściegiem za igłą. I tak sobie przygotować obydwa uszka. A tu już mam troszkę podnacinane. Tu już jest. Dobrze. I teraz przewlekamy na prawą stronę.
Brzegi wyciągamy na sam brzeg. Nie potrzebujemy żelazka, wszystko robimy na jednym stanowisku pracy. Tak i teraz wypełniamy. Wypychamy sobie to, ten kucyk. Do wypełnienia używamy w białym kolorze, dlatego że tutaj mamy białą twarz i żeby nam nie przebijały jakieś resztki w kolorze, bo wtedy nie będzie ładnie wyglądać. Czasem także jest, że jakiś drugi gatunek tego wypełnienia, czy on, on ma takie jakieś nitki w sobie, także białe wypełnienie do środka, żeby wychodziło, wyszło ładnie. I teraz sobie tutaj zaszywamy samym brzegiem, żeby nam w środku to zostało. I jeden kucyk już jest gotowy. Drugi robimy identycznie. Teraz bierzemy grzyweczkę i podwijamy około pół centymetra na lewą stronę. Można sobie to zafastrygować. I tu na środku zrobić takie małe nacięcie około pół centymetra. I tutaj w drugą stronę. Teraz na twarz nakładamy.
Tutaj jeszcze jak na foremce będą zaznaczone takie tutaj środki i to właśnie zrobiłam sobie takie nacięcia. Tutaj nacięcie i tutaj nacięcie. Wtedy takie mam punkty kontrolne i nakładam punkt na punkt. I teraz wszystkie brzegi mi pasują. Jest w dobrym miejscu. I teraz przeszywamy brzegiem na około jeden milimetr. I tutaj brzegi tak, też tak, żeby nam się nie przesuwało nic, można też to doszyć. Także przód już mamy gotowy. Teraz przykładamy uszka. Mniej więcej środek tego kucyka bardziej niż uszka. Środek przykładamy w tym miejscu, gdzie się kończy grzywka. Z jednej strony i z drugiej strony. I też te, trzeba to doszyć.
Na tak przygotowany przód poduszeczki przykładamy tył. I też tutaj mamy te nacięcia u góry i u dołu. I przykładamy obojętnie którym, bo one są, owal jest jednakowy, także góra-dół jest taka sama, czyli to nacięcie przykładamy na to, tu w tym miejscu, czyli te punkty kontrolne łączymy ze sobą i to samo robimy na dole. Też nacięcie na nacięcie. I teraz zszywamy naokoło i dołem zostawiam sobie tak na odległość około sześciu centymetrów, żeby do przewinięcia i do wy-, wypełnienia. Czyli tu zostawiamy taki otwór niedoszyty. Po przeszyciu naokoło z zostawieniem tej, tej niedoszytej części nacinamy naokoło, nie docinając do samego szycia, tak około dwóch milimetrów przed szyciem, żeby nie uszkodzić tego szycia. I teraz przewracamy na prawą stronę.
Wyciągamy szwy na sam brzeg i przez ten otwór napychamy. Ten otwór można zszyć ręcznie takim gęstym ściegiem, ale równie dobrze jak ktoś szyje na maszynie, można sobie to przesnemnować po wierzchu. I to nie będzie jakiś duży błąd. Ja spróbuję to zszyć na maszynie. Laleczka prawie gotowa. Jeszcze zrobimy jej bardzo takie dziewczęce wstążeczki na kucykach.
Laleczka poduszeczka gotowa. Zachęcam do zabawy z takimi e, przytulankami. E, pomysł tej laleczki zaczerpnęłam z czasopisma Moli Potrafi. Jest to takie czasopismo dla rękodzielników, czyli są rękodzieł, z różnych dziedzin rękodzieło, także e, można sobie takie coś samemu własnoręcznie wykonać w domu. Może to być przytulanka, e, może być maskotka, może być także poduszeczka dla lalki. Dziękuję.